Świętej Anny i kapliczkę e, pójdziemy od strony Bieganowa, czyli taką drogą e, asfaltową. E, to jest ulica Strzelecka. E, tu była strzelnica w dziewiętnastym wieku. Sobie takim szlakiem zielonym, pamiętajmy, zieleń.
W tym kierunku, żeby Afryka również była miejscem, w którym rodzą, w którym rodzą się idee. On jest współorganizatorem razem ze swoim takim najwybitniejszym, najbardziej znanym uczniem, który się nazywa Felwine Sarr, senegalskim również ekonomistą, filozofem, autorem takich dorocznych spotkań myślicieli afrykańskich w Dakarze.
Z jej duchem, z jej emanacją, <laughs> z Karolem Maliszewskim.
Będę przebywał jeszcze wtedy w Polsce. Przeczuwam wiersz, który napiszę w czterdziestym trzecim roku życia. Już jego korzenie niesłyszalne we mnie rozrastają się w mózgu tkanką poematu. Będę przebywał jeszcze wtedy w Polsce z orłem w koronie, prezydentem, dwuizbowym sejmem. Będę w małym miasteczku, które kiedyś czeskie, niemieckie, teraz polskie, poetyckie, obrabiane słowem jak diament lśni.
Czy tak, czy, czy to jest jak, wiesz, no patrzysz jakby na ludzi, którzy cię wychowali i tak sobie myślisz, mój Boże, czy ja, ja chyba powinienem skręcić w inną stronę. E, I to jest dobry moment do przemyśleń, ale wiesz, no to jakby to jest wszystko proces. Ani ludzie się nie zmieniają tak, ani się tym bardziej nie zmieniają tak społeczeństwa. Społeczeństwa się zmieniają przez pokolenia, struktury społeczne przez dekady. My się zmieniamy po prostu przez długie, długie, mm, długie lata. I tutaj uważam, że zdrowa męskość to jest po prostu męskość mądra. Znaczy wiesz, znaczy to, co powtarzam swoim dzieciom, najpierw myślimy, potem robimy.
Maria Peszek z zespołem.
Mój głos to szept, nie krzyk. Ja przecież jestem nikt. Jaka ze mnie gwiazda, chyba że Dawida. Jezus Maria Peszek, syn i córka Żyda. Ile jeszcze litrów czerwieni, aż się coś zmieni. Coraz bliższy Bliski Wschód, coraz większy gniew i głód. Jak gejsza bez kimona, Yoko Ono bez Lennona. Ej Maria, nie myśl tyle, nogi masz proste, a myśli krzywe. Łazisz gdzie wstęp wzbroniony i dziwną słabość masz do niebezpiecznych myśli i niestrzeżonych plaż. A te wolne w twojej głowie nosisz z dumą jak medale, co ich nigdy nie dostajesz, ale też ich nie chcesz wcale. Te wolne w twojej głowie nosisz z dumą jak medale, co ich nigdy nie dostaniesz, ale też ich nie chcesz wcale. Jeśli masz tak jak ja, krzycz la la la. Jeśli czujesz tak jak ja, krzycz la la la. Pa, pa. Nie jest tak, że nic się nie stało. Serce mi wybuchło.